Drodzy Państwo, zaczynamy. Już za kilka sekund zobaczycie kandydatki do tytułu Miss Nastolatek Tomaszowa Lubelskiego dwa tysiące czternaście. Proszę mi wierzyć, że one strasznie się denerwują, mają ogromną tremę. Jest to dla nich naprawdę wyjątkowy moment, ponieważ niektóre z nich ym, po raz pierwszy stawiają swoje kroki na scenie. Ja pamiętam, jak ja po raz pierwszy występowałam na tej tomaszowskiej scenie Domu Kultury. No i tak naprawdę tutaj wszystko się zaczęło. Moja cała e, droga zawodowa, z której jestem bardzo zadowolona. Być może tam za kulisami jest jakaś nowa prezenterka, może y, też kiedyś nam, nas czymś zaskoczy, może jakaś prezenterka. Naprawdę deski Tomaszowskiego Domu Kultury przynoszą ludziom szczęście. Przywitajcie dziewczyny gorącymi oklaskami i dajcie im mega wsparcie. Proszę Państwa, nasze kandydatki walczą dzisiaj o dziewięć szarf. Dzisiejszego wieczoru poznamy Miss Czytelników Kroniki Tygodnia, Miss Czytelników Rewizji Tomaszowskich, Miss Foto, Miss Pięknych Włosów. Jurorzy wybiorą kandydatki do tytułów Miss Gracji, drugą i pierwszą Wicemiss oraz Miss Nastolatek Tomaszowa Lubelskiego dwa tysiące czternaście. Za pomocą kuponów Wszyscy z Państwa wybierzecie swoją Miss Publiczności. Jak co roku Państwa kupony wezmą udział w losowaniu nagród, ale warunkiem jest prawidłowe ich wypełnienie i trafne przyznanie tytułu Miss Publiczności. Także proszę się dziewczynom bacznie, bacznie przyglądać, kombinować, która może w tym roku wygrać, wpisać numerek, wpisać wyraźnie, najlepiej drukowanymi literami swoje imię i nazwisko. Potem te kupony będą brały udział w losowaniu fajnych nagród.
Jury tegorocznych wyborów ogłasza. Tytuł Miss Czytelników Kroniki Tygodnia zdobyła kandydatka z numerem trzecim czytelników, czytelników Kroniki Tygodnia. Natomiast Miss Czytelników Rewizji zdobyła kandydatka dziesięć. Tytuł Miss Foto zdobyła kandydatka z numerem dziesięć. Tytuł Miss Pięknych Włosów, wybrana przez panią Grażynę Brodowską z gabinetu Fantazję. Ten tytuł otrzymuje kandydatka z numerem czwartym. Tegorocznych wyborów jury przyznało kandydatce z numerem ósmym. A tytuł drugiej wicemiss Nastolatek Tomaszowa Lubelskiego otrzymuje kandydatka z numerem szóstym.
Pond five dot com. Pond five dot com. Pond five dot com. Pond five dot com.
Osiem.
Pond five.
Pierwsza wicemiss Tomaszowa Lubelskiego.
Pond five dot com.
A tytuł Miss Nastolatek Tomaszowa Lubelskiego dwa tysiące czternaście otrzymuje kandydatka z numerem dziesięć.
Pond five dot com. Pond five dot com.
Czasem, drodzy Państwo, powoli kończymy. Mamy przepiękną Miss Nastolatek Tomaszowa Lubelskiego. Jest nią Magdalena Tor. Ja już dzisiaj zapraszam Państwa za rok na wybory Miss Nastolatek. Będą to dwudzieste wybory. Tak jak wspominałam, wraz z organizatorami zrobimy wszystko, żeby to była wyjątkowa uroczystość. Będą fantastyczni goście.